Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Kochani, trwamy w radości oktawy wielkanocnej. Przygotujmy się do słowa, które ma nas prowadzić przez cały czwartek tej oktawy, przez dzień jutrzejszy. Rozpocznijmy od modlitwy wersetami z Psalmu ósmego. To jest ten psalm, którym jutro w czasie liturgii Kościół będzie się modlił. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Panie nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię po całej ziemi. Czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym Syn Człowieczy, że troszczysz się o niego? Matko Pięknej Miłości, módl się za nami. Z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział dwudziesty czwarty, wersety od trzydziestego piątego do czterdziestego ósmego. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: Macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Kochani, kiedy wczytywałem się w Ewangelię, którą chcemy się modlić jutro przez cały dzień, a dzisiaj wieczorem pamiętajcie o przygotowaniu się do tej modlitwy, wtedy zobaczyłem, a jest to charakterystyczne Łukasza, takie trzy obrazy w naszym świętym tekście. I one będą kluczem dla naszego przygotowania się do naszej lectio divina, do Ewangelii według świętego Łukasza. Łukasz jest fenomenalnym artystą, malarzem. Oczywiście używam języka przenośni. On, kiedy bierze do ręki pióro, to tak jakby brał do ręki pędzel i malował obrazy. Przyznacie, że tekst jest bogaty w obrazy. Wyłoniłem trzy i nimi chciałbym się podzielić. Te obrazy będą jednocześnie dla nas jak trzy lustra, przed którymi stańmy, by zobaczyć siebie w świetle słowa, którym chcemy się modlić. Ale zanim przejdziemy do tych trzech obrazów, Kościół przypomina nam jednym zdaniem, co było wcześniej, w formie lekcjonarza, ale dokładnie w kontekście naszej dzisiejszej ewangelicznej opowieści są dwa ważne wydarzenia. A mianowicie, co jest charakterystyczne Łukasza, zmartwychwstały objawia się najpierw Szymonowi. A więc tam, w tym wydarzeniu, którym chcemy się modlić, jest obecny Szymon, który już widział zmartwychwstałego. Co więcej, do nich dołączają ci dwaj, którzy byli w drodze do Emaus i którzy też teraz opowiadają o tym, co ich w drodze spotkało, jak poznali zmartwychwstałego, zobaczyli go, dał się poznać, on dał się poznać przy łamaniu chleba.
Dlaczego o tym mówię? Byśmy pamiętali o tym, co także jest naszym doświadczeniem. Oni już spotkali zmartwychwstałego. Oni widzieli Go na własne oczy. Myśmy też Go spotkali w dniu chrztu. Współprzebudzeni z Nim. Wstaliśmy do życia. Dotknął nas swoją łaską. Wiara w zmartwychwstanie jest w naszej duszy. Ten znak niezatarty Ducha Świętego w nas jest jak pocałunek zmartwychwstałego. My nosimy w sobie przeświadczenie, że On żyje. Podobnie jak oni. Dał się poznać. To doświadczenie z łaską. Sami by go nie rozpoznali. On daje się nam poznać. I teraz te trzy obrazy. Otóż zauważmy, że w tych trzech obrazach w centrum jest Jezus. Najpierw słyszymy, że stanął w środku nich. Tak jest dokładnie w tekście. W środku tych, którzy są zgromadzeni prawdopodobnie za zamkniętymi drzwiami, jakby nam podpowiedział z kolei ewangelista Jan, z obawy, z lęku. Tam na zewnątrz jest złowrogi świat. Oni są w środku. Ci, którzy go poznali, widzieli zmartwychwstałego także, bo później opowiadają między sobą, że on żyje, że on zmartwychwstał. A zachowują się, jakby Chrystus nie zmartwychwstał. Za chwilę to uwidoczni obecność Jezusa, jak w lustrze zobaczą swój stan ducha. Stanął pośród nich i mówi do nich: pokój wam. Czyli Jezus tym pozdrowieniem uświadamia im, że, że brakuje im pokoju. Nie mają w sobie pokoju. Za chwilę Łukasz opisze, co się w nich dzieje. Że byli przerażeni, że byli spanikowani, że byli przestraszeni. Używa bardzo mocnych czasowników, opisując ich stan ducha. I to nie dlatego byli spanikowani, czy przerażeni, przestraszeni, że zobaczyli Jezusa, ale obecność Jezusa uświadomiła im ich stan ducha. Do tego stopnia żyją swoim stanem ducha, iż spieszy Łukasz z innym czasownikiem, czasownikiem uważali, że ducha oglądają. Tu pojawia się czasownik dokeo, uważać. Wydawało im się, wydawało im się. Już Łukasz użył tego określenia w innych częściach Ewangelii. A więc Oni żyją nie wiarą, nie doświadczeniem zmartwychwstałego, ale żyją tym, co im się wydaje, że jest. I wiemy, że źle odczytują rzeczywistość, bo przed nimi stanął prawdziwy, zmartwychwstały Jezus, a oni uważają, że oglądają ducha. I wtedy Jezus jednym pytaniem każe im spotkać się z tym swoim stanem ducha. Jakby ze źródłem, z powodem takiego stanu ducha. Używa pytania, które można by przetłumaczyć czego? Czego zmąceni jesteście? Ti, czego? Czego zmąceni? I dlaczego spory? Tu pojawia się rzeczownik dialogismoi. Od razu mi się włączyły, nie wiem, czy pamiętacie Ewagriusza z Pontu, który mówi o logismoi, o tych zatrutych myślach, które mogą zatruwać w tobie stan pokoju, stan ducha Bożego. W nich są jakieś spory, kłócą się ich własne myśli, ich stan przerażenia tak ich skupia na sobie, że nie rozpoznają zmartwychwstałego. Oto dlaczego. To wszystko dzieje się, Jezus mówi, ente cardia. Dzieje się w sercu. Jaki stan serca, taki stan przeżyć. Jaki stan przeżyć, takie zachowanie. To pierwszy obraz. Ale Jezus, który jest w centrum tych ich przeżyć, On jest tutaj najważniejszy. To dzięki Niemu uświadamiają sobie własny stan serca. Być może czas zmartwychwstania, który przeżywamy, jest nam tym razem dany po to, abyśmy głębiej wniknęli w nasz stan ducha, w nasz stan serca. Kiedy często także i my, z powodu sytuacji, w jakiej znaleźliśmy się, jesteśmy jakby zamknięci z obawy, być może zalęknieni, strwożeni. Jezus pyta, dlaczego? Mówi do nas, pokój wam. Dlaczego w was tyle niepokoju? Drugi obraz. Teraz już Jezus, zauważcie, skupia ich na sobie. Po, pojawia się czasownik y, związany z widzeniem. Jezus dwukrotnie powie, zobaczcie, zobaczcie. To tak jakby chciał skupić na sobie. Przestańcie już patrzeć tylko na siebie. Przestańcie się gapić w swój stan ducha, bo wtedy wchodzicie w przerażenie, wewnętrzne spory, wewnętrzne kłótnie. Zobaczcie. Co mają zobaczyć? Jezus mówi, ręce me, stopy me i dodaje, ja jestem. Kto tak mówi o sobie w Biblii? Bóg jeden. To Jego imię. Tutaj mamy ja jestem sam, autos, ale w znaczeniu sam we własnej osobie.
Ja jestem zmartwychwstały, prawdziwy człowiek i prawdziwy Bóg. I na razie zauważcie, zwraca uwagę, ich uwagę na człowieczeństwo. Jakby prowadzi ich najpierw przez to, co fizyczne, do odkrycia tego, co duchowe. Przez to, co zewnętrzne, do odkrycia tego, co wewnętrzne. Bo mówi do nich, zobaczcie ręce me i, i stopy me. Znowu, można by tak dokładnie również przeczytać, podotykajcie mnie, podotykajcie. I zobaczcie, duch, bo duch mięsa i kości nie ma. Tak, tak mięsiście Jezus do nich mówi, tak, tak fizycznie im uświadamia. Dotykajcie mnie, to ja jestem, nie zjawa. Potrzebujemy dotknąć Jezusa. Także materialnie pozwala nam się dotknąć. Jest w tym jakaś niezwykła tajemnica. Jest pytanie, dlaczego Go nie rozpoznają? Dlaczego wydaje im się, że to zjawa? Zauważcie, że we wszystkich czterech Ewangeliach zawsze jest tak, że kiedy Jezus daje się poznać, na początku Go nie rozpoznają. Jak to możliwe? Byli z Nim trzy lata. Tyle razy patrzyli Mu w oczy, dotykali Go. Nie rozpoznają Jezusa? Bo zmartwychwstały przychodzi już do nich z innej rzeczywistości. Więcej, nawet jeśli już wcześniej zobaczyli Go zmartwychwstałego, to teraz też przychodzi inny. On jest zawsze inny. Inny od naszych wyobrażeń, inny od naszych oczekiwań, inny od naszych spojrzeń, od naszego osobistego ludzkiego doświadczenia. On nas przekracza, ale On daje się objawiać. To jest wiara w Jezusa zmartwychwstałego. On nie jest konkluzją naszych myśli. On nie jest konkluzją naszych wyobrażeń. On nieustannie daje nam się poznać takim, jakiego jeszcze wcześniej nie poznaliśmy Go. Ale mówi, dotykajcie mnie, czyli pozwala się poznać wręcz materialnie, fizycznie, przez ciało, które jest. Tymczasem co się dzieje z nimi? Kiedy im znowu, zauważcie, pokazał ręce i stopy, czyli pokazał im i swoje rany, ślady ran po gwoździach. Oni są ogarnięci tym, co można by nazwać jednym słowem apistia, niewiara. Jeszcze nie wierzyli.
Dziwne to, bo, bo, bo czytamy z radości nie wierzyli. To tak jak my wtedy, kiedy, kiedy dotykamy jakiejś rzeczywistości niezwykłej i, i, i cieszymy się, i radujemy i z radości paradoksalnie jakby ciągle nie wierzymy. Nie wierzymy własnym oczom. Dobrze, że nie wierzymy własnym oczom. Trzeba uwierzyć łasce, która pozwala nam poznać oczami Jego, możemy poznać Jego samego. O ludzkich oczach, własnym wysiłkiem, wedle lectio humana, nie jesteśmy zdolni poznać Jego samego. Potrzebna nam jest lectio divina, bo oni ciągle dziwili się. I chociaż zjadł wobec nich, a więc dał im kolejny dowód fizyczny, że On jest, okazuje się, i tu jest puenta tego drugiego obrazu, że chociaż stoi przed nimi, mogą go dotykać, mogą go namacalnie poznawać, bez Jego łaski, bez lectio divina, jak za chwilę w trzecim obrazie zobaczymy, nie są w stanie dobrze przeczytać rzeczywistości. Pozostaną na powierzchni wydarzenia. Nie są w stanie wniknąć głębiej w tajemnicę zmartwychwstania. I oto trzeci obraz, który sobie nazwałem Jezus uczy nas lectio divina. Uczy tych, którzy tam są zgromadzeni, w jakimś pomieszczeniu, zamknięci, uczy ich otwierania się na Słowo Boga. I jak prowadzi ta Jego nauka, w jaki sposób On nas prowadzi do odkrycia rzeczywistości głębiej, do wewnętrznego czytania rzeczywistości. Także dzisiaj potrzebujemy głębiej przeczytać rzeczywistość, w której się znaleźliśmy. Właśnie z Nim, ze zmartwychwstałym, Jego oczami. Możemy zupełnie inaczej przeczytać to, co przed nami, przed naszymi oczami dzisiaj się dzieje. Otóż najpierw prowadzi ich do Słowa. Te słowa me, które powiedziałem do was, będąc z wami, te słowa me musiały się wypełnić. Czyli co czyni najpierw? Przestańcie polegać jedynie na sobie. Przestańcie polegać jedynie na własnych myślach, na własnych wyobrażeniach, na własnych analizach, na własnych interpretacjach. Bo wtedy nawet kiedy już macie w sobie doświadczenie zmartwychwstałego, ciągle to doświadczenie jest przysłonięte waszym myśleniem i mnie nie rozpoznajecie, gdy ciągle do was przychodzę w sposób nowy, w sposób inny niż do tej pory. A więc wracajcie do słowa. Czyli co czyni? Przypomina im słowa, które już słyszeli.
Bo w nas są nie tylko nasze ludzkie interpretacje, nie tylko nasze ludzkie myśli. Drodzy, przecież od lat każdy z nas modli się Słowem Boga. Modlicie się tym Słowem, słyszycie je Słowo na niedzielnej mszy świętej, na liturgii być może codziennej. Czytacie często Pismo Święte. To Słowo jest w nas. Ono już w nas żyje, pracuje, ale potrzebujemy lectio divina, potrzebujemy Jego spojrzenia, obecności Jego, czytania po Bożemu, aby usłyszeć na nowo Jego Słowo, które jest w nas. I wtedy im przypomina, co im powiedział, kiedy był jeszcze z nimi. Co to znaczy? Pomaga im teraz w świetle Słowa przeczytać wydarzenia, których wcześniej nie rozumieli. Nie rozumieli, co miała oznaczać męka, o której mówił. Co miałoby znaczyć to, że on będzie zabity. Nie rozumieli wydarzeń, nie rozumieli nawet Jego słów, które pokazywały im przyszłość. Teraz w świetle Jego słowa uczy ich czytać na nowo wydarzenia, których wcześniej nie rozumieli. Drodzy, po to jest lectio divina. Tyle rzeczy się dzieje wokół nas, tyle cudownych, tyle ważnych słów już Jezus do nas skierował, ale bez lectio divina nie usłyszymy ich głębi. To znaczy tylko On może nam pomóc je przeczytać. Do nas należy słuchać, tak jak oni teraz słuchają, że wszystko się miało wypełnić i teraz widzą, że się wypełniło. I to, co u Mojżesza, i to, co u proroków, i to, co w psalmach. Tyle razy czytałeś pisma, otwierałeś na tylu stronicach te pisma, tyle już było wersetów, tyle jest ich w tobie i dopiero teraz, kiedy spotykasz się z nimi, one w tobie odżywają. Otóż ojcowie starożytni kierowali się taką sentencją, która często wraca w moim myśleniu, w moim przeżywaniu pism. Najpierw spotkanie z Chrystusem, zmartwychwstałym, potem czytanie pism. To znaczy potrzebujemy doświadczenia osobowego, spotkania z Nim, bo On jest słowem osobowym, żebyśmy mogli dobrze przeczytać to Jego słowo, które się skrywa za martwymi literami. Tak jak nie potrafili odczytać Jego żywej obecności za tym, co widzieli, tak i teraz my bez Jego żywej obecności nie potrafimy dobrze przeczytać słów Boga, które skrywają się za martwymi literami. I co czyni? Otworzył ich myśl i rozumieli Pisma. By rozumieli Pisma. Kochani, sami o własnych siłach, nawet mając najlepsze narzędzia do egzegezy, do analizy tekstu, będąc mistrzami filologii, będąc mistrzami w egzegezie, Nie przeczytamy sensu duchowego Pism. Nie będziemy w stanie wniknąć w wewnętrzne rozumienie tego, co się dzieje przed nami. Będziemy się ślizgać jedynie po powierzchni. Będziemy używać tylko interpretacji tego świata. Tyle teraz w mediach jest o sytuacji obecnej i ważne, to są informacje, ale On nam daje nie tylko informacje, On nam daje formację. Przez słowo. Potrzebujemy słowa, aby się formować, nie jedynie informować, tylko On nam może pomóc przeczytać to, co słyszymy w informacjach, by to przeczytać głębiej, by nie zatrzymać się na powierzchni, by nie zatrzymać się na naszych lękach, na tym, co to będzie, co to będzie. On już zmartwychwstał, On jest z nami, On pomaga nam czytać głębiej rzeczywistość, w której się znajdujemy. Potrzebujemy, drodzy, lectio divina. To nam mówi dzisiaj Jezus zmartwychwstały w Ewangelii. Otworzył ich myśli i powiedział, tak jest napisane, że ma wycierpieć, że ma powstać z martwych. Zauważcie, dopiero teraz dochodzą do puenty. Miał powstać z martwych. Przed nimi jest zmartwychwstały. Dlaczego się temu dziwią? Tyle razy o tym słyszeli. Dopiero teraz, kiedy o nim czyta Pisma, ich wiara ożywa. Rozpoznają zmartwychwstałego. Widzą go, widzę ich oczy, które stają się jakby coraz bardziej e, e, pogłębionym wzrokiem. Widzą go wewnętrznie, dzięki niemu. Ale dlaczego? I tutaj pojawia się słowo, które zabierzmy ze sobą jako puenta tego spotkania. Ma zostać ogłoszona dobra nowina, zmiana myślenia na odpuszczenie grzechów. Metanoia. Nie chodzi jedynie tutaj o nawrócenie w sensie moralnym. Nawrócenie moralne, ono się rozpoczyna od nawrócenia mentalnego, od zmiany myślenia w tym sensie głębszym. Muszą zmienić perspektywę widzenia, patrzenia na rzeczywistość, nie tylko od strony lectio humana, nie tylko od ludzkiej strony patrzeć na wszystko, co nas otacza, ale od strony Bożej. Światu wydawało się, że ma wszystko pod kontrolą, że wszystko potrafi czytać, że wszystko jest w jego rękach, że technika, że wiedza medyczna, że wszystko, co mamy, jest dla nas już tak, tak urosło, jest tak wielkie, że sobie z wszystkim poradzimy. I oto coś małego, co nawet nie żyje, a co my nazywamy koronawirusem, nagle uświadomiło nam, że, że sami z siebie nic nie możemy. Tym bardziej nie jesteśmy zdolni sami z siebie teraz przeczytać tej rzeczywistości, w której istniejemy.
Nie tylko y, troskajmy się, owszem, o to, by jak najszybciej pojawiło się lekarstwo, a jeszcze lepiej szczepionka, która nam pomoże zwalczać ten okrutny wirus. To ważne, ale tym bardziej nie zapomnijmy o tej trosce, by czytać tę rzeczywistość, w której Bóg przemawia. Zmartwychwstały jest obecny, mówi do nas pokój wam, ale potrzebujemy Jego wzroku, potrzebujemy, aby On nam czytał Pisma, byśmy w nowy sposób odczytali to, co dzisiaj przed nami. Wy świadkami tego. Tak się kończy nasza Ewangelia dzisiaj i na jutrzejszy dzień. Wy macie być świadkami tego, martyres. To znaczy wy, którzyście sami jakby przecierpieli tę przemianę. To jest prawdziwe męczeństwo, tak. Zrezygnować z własnego sposobu myślenia, by znaleźć się po stronie Boga i zacząć widzieć od Jego strony rzeczywistość i Mu ufać i powierzyć się. Bądźmy świadkami tej lectio divina, której On w nas dokonuje. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał.